Czołem! Niemiecka Bundeswehra słynie dla mnie z trzech rzeczy. Przede wszystkim oldschoolowych butów 2005, przede wszystkim z mundurowania we flektarnie, mundurowania taniego, które poniewiera się jeszcze gdzieś tam do dzisiaj za grosze. Szkoda tylko, że nie w moich rozmiarach i muszę kupować niestety jakieś odpowiedniki cywilne. No i przede wszystkim z plecaka, który konkurował w swoim czasie u mnie w wyborze z brytyjskim Berghausem Bergenem. Nie będę ukrywał, że niemiecki plecak nie pojawił się jeszcze nigdy u mnie na kanale. Myślę, że Brytyjczycy zwyciężyli. Czas naprawić ten błąd. Ale nie będziemy się cofali w czasie i nie będziemy wracali do starego plecaka, który w tej chwili już znika powoli z Bundeswehry. Dlaczego? Dlatego, że oto przed Wami w paczuszce coś, co ten cały system starego plecaka zastępuje, czy też ma zastąpić. Powiem Wam szczerze, musiałbym tutaj bardzo serdecznie podziękować <laughs> osobie, która dała mi cynk, że ten plecak trafił na Vinted i można go było kupić. I jest to podobnie jak w naszym wojsku część większego systemu. Udało mi się kupić nowy plecak Bundeswehry z nowego systemu podwójnego, czyli mamy duży plecak 100 parę litrów i mniejszy 30. Powiem Wam szczerze, kiedy od znajomego dostałem link do tego plecaka, w pierwszej chwili stwierdziłem, na co mi kolejny plecak, Bundeswehrę już widziałem i tak dalej, i tak dalej. Ale okazało <laughs> się ze zdumieniem, że jest to plecak, który teoretycznie ma około 30 litrów. Praktycznie odnoszę wrażenie na dzień dobry, że tych litrów ma znacznie więcej. Druga sprawa, cena tego plecaka to była 350 zł i w wypadku produktu z metki wynikającego nie było się co zastanawiać. Telefon do kumpla, pożycz trochę kasy. Tutaj bardzo serdecznie pozdrawiam mojego <laughs> kredytodawcę. Pewnie kiedyś w końcu go zaproszę do mojego filmu i zrobimy razem coś, bo naprawdę <laughs> uważam, że zasługuje na to. Ale powtarzam raz jeszcze, i oto przed Wami plecak, który teoretycznie ma około 30 litrów. W rzeczywistości mam wrażenie, że ma tych litrów znacznie więcej, także jak na plecak EDC to tak trochę wydaje mi się sporawy. Nie wiem, czy wykonany jest z kordury, ale pewnie tak, z jednego bardzo prostego powodu. Nie wiem, czy uda mi się znaleźć metkę, która tutaj była oryginalnie. Gdzieś na zdjęciach, a jak nie i jeszcze się aukcja zachowała, to postaram się Wam wrzucić. Z jednego bardzo prostego powodu. Okazuje się, że dla armii niemieckiej, ja widzę niekompletny, brakuje chyba kieszeni. A może to jest tylko sposób dostania się do środka.
Faktycznie, trochę niekompletny, z tego co widzę brakuje bocznych kieszeni. Trudno, ale mamy mola, więc będziemy sobie mogli uzupełnić. Szukam usilnie tej metki, która tutaj powinna być. Nie ma, wyciągnięte. A ja zdaję sobie sprawę z tego, że kolorystyka tego plecaka w tej chwili w tym sztucznym świetle jest nieco zakłamana. Ale powiem Wam, jak zobaczyłem, że tutaj metki w środku były firmy Snigel. Nie wahałem się ani minuty i powiem Wam szczerze, za 350 zł oryginalnego Snigela mieć, a nie mieć, to nawet się nie było co zastanawiać. Wobec tego ja biorę się za testy. Muszę Wam powiedzieć, że wygląda zacnie, wygląda ciekawie, a ciekaw jestem też, jakie klamerki, oczywiście Duraflexy. Także myślę, że zamki YKK, no i o kordurze nawet nie ma co wspominać, więc mam nadzieję, że ten plecak sprawdzi się u mnie na takie krótsze czy dłuższe wypady. Powtarzam raz jeszcze, za duży na EDC, chociaż z drugiej strony, dlaczego i nie spróbować tego? Czekajcie na film, który pojawi się pewnie za jakiś czas na kanale. Nie obiecuję, że będzie to szybko, bo ten plecak muszę naprawdę bardzo solidnie skatować. Muszę się też rozejrzeć za dodatkowym wyposażeniem, czy jest dostępne, czy nie. Zobaczymy. W każdym razie mogę Wam tylko tyle powiedzieć, że sam dostęp do środka jest naprawdę bardzo, ale to bardzo oryginalny. Mam wrażenie, że to jest nie tylko plecak, że to jest również worek na wyposażenie, aczkolwiek nie mamy uchwytów transportowych. A więc zdecydowanie plecak. Czekajcie cierpliwie na testy Snigela Bundeswehry. Ahoj!